Waldemar Michalski, prezes Fundacji Historia i Kultura, organizator Międzynarodowych Targów Książki w Warszawie. Witamy na Międzynarodowych Targach Książki w Warszawie. Przypominam, od czwartku dwudziestego trzeciego do niedzieli dwudziestego szóstego. Wstęp na wszystkie wydarzenia jest bezpłatny. Wydarzenie odbywa się w Pałacu Kultury i Nauki i wokół Pałacu Kultury i Nauki. Przypominam, że mamy sześciuset wydawców, odbędzie się około siedmiuset różnego rodzaju spotkań i imprez, a przyjedzie do nas tysiąc autorów. Zapraszamy na spotkanie także z liczną de- delegacją zagraniczną. Gościmy piętnaście krajów. Przypominam, że Włochy są gościem honorowym targów, ale oprócz nich, oprócz Norwegów, Anglików, Niemców, mamy także wydawców niezależnych z Białorusi, którzy są na emigracji, oraz wydawców z Ukrainy, których po raz kolejny zapraszamy, zaprosiliśmy do Warszawy. Jeśli chodzi o targi, liczymy na sukces komercyjny, ale także na sukces, że, odbe-, o, że przyjdzie i przyje, przyjedzie do nas co najmniej sto tysięcy osób. Jeśli chodzi o drugie wydarzenie, to znaczy jeśli chodzi o dorobek wydawnictwa Bellona, to chciałbym tutaj wspomnieć o serii Bitwy Historyczne, która jest jedną z najdłużej istniejących bitew historycznych w Polsce. Ukazało się już około trzystu czterdziestu pozycji z tej serii. Ostatnio taką pozycją, która wzbudziła duże zainteresowanie, było Lenino tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy. Jeśli chodzi o książki związane z wojną, z, z tematyką wojenną, a z tego jest znana Bellona, to przede wszystkim seria, którą tu widzimy, to wielcy dowódcy i ich, ich teksty, między innymi Karl von Clausewitz o wojnie, to też Wojna totalna Ludendorffa, czy, czy Wojna, jak ją poznałem, Pattona.
Z innych książek, które chciałbym, to chciałbym przedstawić, to przede wszystkim książki żołnierzy polskich, którzy walczyli w Afganistanie. To książki takie jak Afganistan, Anatomia wojownika, czy też książki Nawala, który jest znany, znany jest, był chorążym w Gromie. Wydawnictwo wydaje około dwustu książek rocznie. Mam nadzieję, że w tych czasach trudnych, wojennych, w jakiś sposób staramy się pokazać i dostarczyć czytelnikowi polskiemu książek związanych z tą tematyką.